Eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
módl się za nami.
Matko Kościoła,
módl się za nami.
Matko Miłosierdzia,
módl się za nami.
Matko
Łaski Bożej,
Matko Nadziei,
módl się za nami.
Matko Nieskalana, Matko Najczystsza,
módl się za nami.
Matko Dziewicza,
módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
módl się za nami.
Matko Najmilsza,
módl się za nami.
Matko Przedziwna,
módl się za nami.
Matko Dobrej Rady,
módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
Módl się za nami.
Panno roztropna,
Módl się za nami.
Panno czcigodna,
Módl się za nami.
Panno wsławiona,
Módl się za nami.
Panno można,
Módl się za nami.
Panno łaskawa,
Módl się za nami.
Panno wierna,
Módl się za nami.
zwierciadło sprawiedliwości,
Módl się za nami.
stolico mądrości,
Się za nami.
przyczyno naszej radości,
Módl się za nami.
przybytku Ducha Świętego,
Módl się za nami.
przybytku chwalebny,
Módl się za nami.
przybytku sławny pobożności,
Módl się za nami.
Różo duchowna,
Módl się za nami.
wieżo Dawidowa,
Módl się za nami.
wieżo z kości słoniowej,
Módl się za nami.
domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza,
Módl się za nami.
bramo niebieska,
Módl się za nami.
gwiazdo zaranna,
Módl się za nami.
uzdrowienie chorych,
Módl się za nami.
ucieczko grzesznych,
Módl się za nami.
pociecho migrantów,
Się za nami.
pocieszycielko strapionych,
Módl się za nami.
wspomożenie Wiernych,
Módl się za nami.
Królowo Aniołów,
Módl się za nami.
Królowo Patriarchów,
Módl się za nami.
Królowo Proroków,
Módl się za nami.
Królowo Apostołów,
Módl się za nami.
Królowo Męczenników,
Módl się za nami.
Królowo Wyznawców,
Módl się za nami.
Królowo Dziewic,
Módl się za nami.
Królowo Wszystkich Świętych,
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta,
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Królowo Rodzin,
Módl się za nami.
Królowo Pokoju,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Królowo Świata,
Módl się za nami.
Baranku Boży,
Który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży,
Gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży,
Który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę Dziewicę Maryję osiągnęli szczęście życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza.
Tracimy czas. Na pewno tam są.
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi. O Pani, o Pani, o Pani nasza. Pocieszycielko nasza.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. To ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj.
Robi
To dla Kevina? Przysięgam.
Jasna Góra.
Rób co musisz.
Wapienne wzgórze na wysokości dwustu dziewięćdziesięciu sześciu metrów nad poziomem morza Paulini nazwali Jasną Górą.
Zapłacą za to, że go Co pani wyprawia? Walker? Albo przebierz akcję, albo załatwię twojej żonie dożywocie.
Wzgórze, gdzie powstał klasztor i wystarczającymi niegdyś wapiennymi białymi skałami było z daleka widoczne.
dziewiętnaście dni.
Biel nagich skał rzuca się w oczy.
Jest pani skończona. Dopuściła pani do zamordowania prezydenta.
Zaskakujące jest jednak, że wiele podobnych miejsc ze wzniesieniem widocznym z daleka nie otrzymało takiej nazwy.
Spokojnie. Może pani iść. Dzięki, Gerald Walker.
Stąd wniosek, że prawdopodobnie sami Paulini, jak je nazwali, nawiązując do swego macierzystego klasztoru, z którego wyszli, a który nosił nazwę Clarus Mons Budensis, Jasna Góra w Budzie.
Za co? Zbudował tunel, żeby dziennikarze nie oglądali go w kąpielówkach. Wyjdziemy? Muszę odpocząć. Dlaczego? Niedobrze? Stantz był w C I A?
Nazwa Jasna Góra występuje w dokumentach po raz pierwszy już w tysiąc trzysta osiemdziesiątym ósmym roku.
Prześledźmy historię jego służby. Znajdźmy coś, co go powstrzyma. Jasne. Pilnuj popilnuj.
Jan Długosz, kronikarz polski, odnotował: Częstochowa z powodu położonego w niej klasztoru, jako też kościoła błogosławionej Dziewicy tu wzniesionego, dostąpiła zaszczytu nazwania Jasną Górą.
Jestem lekarzem. Nie wolno mieć panu lokalów. Okres w historii terroryzmu. Jeden pracował w C I
Podkreślił w ten sposób głębsze, symboliczne znaczenie przyjęcia takiej nazwy.
A. Walkerowi nie chodzi tylko o pieniądze.
Potwierdził to później słynny przeor jasnogórski klasztoru ojciec Augustyn Kordecki w dziele Nowa Gigantomachia, w którym napisał: nazwę tę uświęciły bardziej słynne cuda, którymi jaśnieje obraz Najświętszej Maryi Panny.
Nie podobno. Kiedy nasz kraj stoi na krawędzi, możesz go uratować. Wyjmę odłamki. Jesteś lekarzem?
Wzniesienie istniało na terenie ówczesnej wsi Stara Częstochowa z drewnianym kościółkiem parafialnym pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny.
Mówię. Opowiadaj o córce. Uwielbia pana. Przekonywała, żebym na pana głosował. Nie chciał pan?
Niedaleko na północ leżała wioska zwana Częstochówką.
Córka jest mądrzejsza.
Jest to teren dzisiejszego rynku wieluńskiego.
Miała trzy lata, kiedy się zaciągnąłem.
Miasto zwane Częstochową rozciągało się wokół kościółka parafialnego.
Chcąc uciec przed małżeństwem. Po moim zwolnieniu Emily oglądała telewizję.
Obecnie to okolice kościoła pod wezwaniem świętego Zygmunta.
Twierdzi, że widziała mnie w materiale o Afganistanie
Proboszcz częstochowski ksiądz Henryk Biel z Błeszna dwudziestego drugiego czerwca tysiąc trzysta osiemdziesiątego drugiego roku zrezygnował z kościoła parafialnego i jego uposażenia na rzecz przeora generalnego Paulinów Mikołaja trzeciego i braci tego zakonu sprowadzonych z Węgier.
i dlatego zainteresowała się polityką. Uważała, że sprowadzi pan jej ojca do domu. Ale kiedy wróciłem, okazało się, że nie ja jestem bohaterem. Dlatego chciałem przynajmniej chronić tego, którego trochę podziwiam.
Tak więc źródła Jasnej Góry są niezwykle proste, parafialne i węgierskie.
Dziś była bezcierpliwa. Kiedy była malutka, biegła do mnie, krzycząc tatusiu.
Dokumenty fundacyjne milczą jednak o cudownym obrazie.
Aż pewnego dnia przestała.
Nazwa Jasna Góra była żywa w świadomości całych pokoleń Polaków.
Oddałbym wszystko za taki uścisk.
Wiedział o tym nawet zbrodniarz wojenny, niemiecki gubernator Hans Frank, który stwierdził, że gdy wszystkie światła dla Polaków zgasną, zostanie jeszcze zawsze dla nich święta z Częstochowy.
Wiesz, co moja córka zażyczyła sobie na urodziny? Kolczyk w Lot rodziców. Córki. Co się dzieje?
Papież Pius dwunasty z jednej z odzew do narodu polskiego z dnia pierwszego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w ciemną noc stalinowskiego komunizmu wzywał: zwróćcie swe oczy na Jasną Górę, z której przyjdzie wam pomoc na czasie, na górę, którą ojcowie wasi jasną nazwali, gdzie Bogu Rodzica Dziewica, królowa wasza, rozbiła swój namiot, gdzie do rozmodlonych rzesz uśmiecha się jej macierzyński obraz.
Obsługa znajdująca się poniżej B jedenaście proszona o opuszczenie budynku. Głos prezydenta. Delta Force jest nad Waszyngtonem. Łączę z dowódcą. Proszę mówić. Jaki jest plan? Wykorzystamy infrastrukturę miejską, żeby zatuszować atak. Zginą zakładnicy. I tak już nie żyją. Zastanów się. Zwraca się pan do prezydenta. Nie spisujmy nikogo na zdradę. Działajcie. Dziękuję. Słyszeliście? Czas do celu
Przed tak wielkim sakramentem
Jak żyje prezydent? Co?
upadajmy wszyscy wraz.
Myślicie o pomocy śmigłowca?
Niech przed Nowym Testamentem stary w prach ustąpi czas.
Polityk. Nie da się uniknąć. Ale chciałem zrobić coś na miarę prezydenta.
Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas.
Jak z nim całkiem stąd do Powie historię? Nie. Zmienia się. Moja córka ma mnie za bohatera.
Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie wieczne dni.
To
Niech podaje wiek wiekowi ten triumfu dzięki czci, a równemu nim Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi.
Nisko Dzięki.
Amen.
Módlmy się, Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoce.
Trzy noże. Na kładkie zamieszanie.
Przez Chrystusa Pana naszego.
Na kładkę czysto.
Amen.
Cholera. Śmigłowce Black Hawks. Z której? Od pierwszej ulicy.
I jak? Zaskakująco dobrze. Zadzwonię, żeby nie pogrzebali naszych. Calvin Hammond odnajduje się w nowej roli. John Cale dzwoni. Gdzie Carol? Została zwolniona ze służby. Wysłaliśmy posiłki, nadlatują. Nie, zniszczą ich. Poradzimy sobie. Dranie mają Javeliny. Nie możesz odwołać ataku. Drań, jeśli się nie uda, zginie moja córka. Idź. Nie pokazuj się.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie. W tym sakramencie wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz.
Puk, puk. Nowe zera są tu.
Chwalcie łąki anioły, góry, doliny zielone.
Asahi Gold Peach, a jak kto woli, lemon z nutą coli. Tropikarz z imbirem. To jak Gezera, jak lekki Gesura. Nie dość, że lekkie, to jeszcze trzy. Puk, puk.
Chwalcie cieniste daniki, źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami.
To masz. Lubimy proste rozwiązania. Jak płacenie telefonem. Zbliżasz i już. Postaw na proste rozwiązania. Od przodu trzysta sześćdziesiąt stopni z innowacyjną apką. To takie proste. Bank Millennium. Inspirowany tobą.
Chwalcie z nami.
Czy bliżej, czy dalej? Postaw na
Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona, choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary.
Ustawka z Żabką, kupuj piwa i decyduj o wielkości swojego gratisu. Teraz przy zakupie czterech, pięciu bądź sześciu piw Warka, Kasztelan lub Carlsberg otrzymasz gratisowe piwa.
Wdzięcznym strumyki mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem i co I co żyje.
Parówkę też wzięłam. Żabka, uwolnij swój czas.
Prosty i wygodny. A bezpieczeństwo? We wszystkich Chromebookach wbudowana jest ochrona antywirusowa.
I co żyje, i co żyje.
trzysta piętnaście teraz za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Parker.